Opiekuństwo nad własnym ciałem jest niezbędne do prowadzenia zdrowego i pewnego siebie życia, a to obejmuje również intymne obszary, które czasami pomijane są w głównych dyskusjach na temat zdrowia. Penis jest nie tylko narządem rozrodczym i źródłem przyjemności, ale także odgrywa kluczową rolę w układzie moczowym i ogólnym dobrej samopoczuciu. W tej narracji zanurzmy się w pięć kluczowych aspektów pielęgnacji penisa, które powinien znać każdy mężczyzna. Bez względu na to, czy dążysz do zachowania optymalnego stanu zdrowia, zapobiegania częstym problemom, czy po prostu chcesz czuć się bardziej komfortowo w swoim ciele, te wskazówki wyposażą cię w wiedzę i praktyczne kroki. Zaczynamy od fundamentu – higieny. Odpowiednia higiena jest podstawą zdrowia męskiego. Penis, tak jak każda inna część ciała, narażony jest na pot, bakterie i czasami płyny ustrojowe. Zaniedbanie regularnego mycia może prowadzić do gromadzenia się smegma, mieszaniny martwych komórek skóry, olejków i wilgoci, zwłaszcza pod opaską, jeśli nie jesteś obrzeżony. Gromadzenie się tego może powodować podrażnienie, nieprzyjemny zapach i nawet zakażenia, takie jak balanit. Najlepszym rozwiązaniem jest delikatne mycie penisa każdego dnia ciepłą wodą. Jeśli nie jesteś obrzeżony, ważne jest, aby ostrożnie cofnąć opaskę i wyczyścić jej wnętrze, upewniając się, że wszystkie resztki zostaną spłukane. Unikaj mydeł agresywnych, perfumowanych produktów lub intensywnego szorowania, ponieważ mogą one zakłócić naturalną barierę skórną i powodować suchość lub stany zapalne. Zamiast tego wybierz łagodne, niezapchające porów mydło, jeśli jest konieczne, i zawsze delikatnie osukaj obszar po umyciu. Dobra higiena nie dotyczy tylko uczucia świeżości. Jest to twój pierwszy line of defense przeciwko infekcjom i dyskomfortowi. Następnie porozmawiajmy o zdrowiu seksualnym i ochronie. Aktywność seksualna jest normalną częścią życia, ale wiąże się z pewnymi ryzykami, przede wszystkim zakażeniami przenoszonymi drogą płciową, Z P I D. Skóra penisa jest wrażliwa i może stanowić bezpośrednią drogę dla bakterii lub wirusów. Stałe i prawidłowe stosowanie prezerwatyw jest najskuteczniejszą metodą ochrony siebie i swoich partnerów. Prezerwatywy nie tylko redukują ryzyko Z P I D, takich jak chlamydia, gonoreja, syfilis i H I V, ale również pomagają zapobiegać nieplanowanym ciążom. W przypadku zmiany partnerów lub nawiązania nowych relacji seksualnych, regularne badania na Z P I D są niezwykle ważne. Wczesne wykrycie i leczenie zakażeń nie tylko chroni zdrowie, ale również płodność i długoterminowe dobre samopoczucie.
Porozmawiaj otwarcie ze swoimi partnerami o zdrowiu seksualnym. Uczciwość i przejrzystość budują zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. Pamiętaj, że ochrona nie jest tylko barierą fizyczną. To zobowiązanie do szacunku dla swojego ciała i osób, z którymi dzielisz intymność. Nasz trzeci kluczowy wskazówek dotyczący pielęgnacji dotyczy regularnego samokontroli. Tak jak sprawdzamy skórę pod kątem nietypowych znamion czy jamę ustną pod kątem A F T, ważne jest, aby przyzwyczaić się do wyglądu i odczucia swojego penisa i jąder. Raz w miesiącu poświęć kilka minut na samokontrolę podczas lub po kąpieli, gdy skóra jest rozluźniona. Sprawdź, czy nie ma zmian koloru, tekstury lub pojawienia się guzków, wykwitów, ran lub wyprysków. Delikatnie palperuj jądra, aby sprawdzić, czy nie ma żadnych nietypowych zgrubień, obrzęków ani mas. Większość guzków jąder jest łagodna, ale niektóre mogą wskazywać na schorzenia, takie jak rak jąder, który częściej występuje u młodszych mężczyzn. Inne zmiany, takie jak utrzymująca się zaczerwienienie, rany lub nietypowe wydzieliny z penisa, mogą sygnalizować infekcje lub schorzenia dermatologiczne. Jeśli zauważysz coś nienormalnego lub odczuwasz ból, dyskomfort lub krwawienie, skonsultuj się z lekarzem. Wczesne leczenie jest kluczowe. Im szybciej podejmiesz działania w sprawie potencjalnych problemów, tym większe szanse na pełne wyleczenie. Samokontrola to prosta i proaktywna przyzwyczajeń, która może przynieść radykalną różnicę. Czwartym filarzem opieki nad penisem jest ochrona przed urazami i traumą. Penis jest delikatnym organem, który, choć zaprojektowany do znoszenia normalnej aktywności seksualnej, jest narażony na pewne rodzaje urazów. Sporty, jazda na rowerze czy inne intensywne aktywności mogą czasami skutkować przypadkowymi uderzeniami lub siniakami. Noszenie odpowiedniego wkładu sportowego, takiego jak ochraniacz podczas sportów kontaktowych, pomaga chronić wrażliwe obszary przed uszkodzeniem. Podczas aktywności seksualnej należy zachować ostrożność w zakresie pozycji i ruchów. Chociaż zdarzają się one rzadko, złamania penisa, zerwanie tkanki erekcyjnej spowodowane nagłym lub silnym zginaniem mogą wystąpić, często towarzyszone wybuchem, natychmiastowym bólem i obrzękiem. W takim przypadku należy niezwłocznie zgłosić się do lekarza. Ponadto należy unikać stosowania szorstkich lub pochodzących z domowych wyrobów do wzmacniania lub zwiększania przyjemności seksualnej, które mogą powodować skurcz przepływu krwi lub podrażnienie.
Bezpieczne praktyki seksualne i szacunek dla granic własnego ciała są kluczowe do uniknięcia niepotrzebnych urazów. Jeśli odczuwasz trwale ból, obrzęk lub zmiany w kształcie, nie wahaj się skontaktować z lekarzem. W ramach naszego piątego wskazania dotyczącego podstawowej opieki zdrowotnej skupmy się na wyborach stylu życia i ich wpływie na zdrowie penisa. Twoje ogólne zdrowie jest głęboko powiązane ze stanem twojej seksualności. Stany takie jak cukrzyca, nadciśnienie tętnicze, otyłość i choroby serca mogą wpływać na przepływ krwi, funkcjonowanie nerwów i poziomy hormonów, a wszystko to jest kluczowe dla zdrowej funkcji seksualnej. Palenie, nadmierne spożywanie alkoholu i używki również mogą pogorszyć krążenie i zwiększyć ryzyko zaburzeń erekcji. Dbanie o zrównoważoną dietę bogatą w owoce, warzywa, produkty pełnoziarniste i chude białko wspiera zdrowie układu krwionośnego i równowagę hormonalną. Regularna aktywność fizyczna poprawia krążenie krwi i może pomóc w utrzymaniu zdrowej wagi, zmniejszając ryzyko zaburzeń metabolicznych, które wpływają na funkcję seksualną. Zarządzanie stresem jest równie ważne. Przewlekły stres może prowadzić do zaburzeń hormonalnych i czynników psychologicznych, które wpływają na chęć i sprawność. Jeśli zauważysz stałe problemy takie jak zaburzenia erekcji, niskie libido lub opóźniona ejakulacja, mogą to być wczesne oznaki problemów zdrowotnych, nie ignoruj ich. Skonsultuj się z lekarzem, który pomoże ci kompleksowo rozwiązać te problemy. Priorytetem powinny być odpoczynek, uważność i zdrowe relacje. Twoje ciało, a także twój penis ci podziękuje. Oprócz tych pięciu filarów warto wspomnieć o kilku dodatkowych aspektach, które dopełnią twoją wiedzę na temat kompleksowej pielęgnacji męskiego narządu płciowego. Po pierwsze, nie bagatelizuj znaczenia regularnych wizyt u lekarza. Zbuduj relację z lekarzem lub urologiem, który może udzielić indywidualnych wskazówek i przeprowadzić badania przesiewowe w zakresie schorzeń istotnych dla twojego wieku i czynników ryzyka. Zaleca się szczepienie przeciw H P V zarówno dla mężczyzn, ponieważ może zmniejszyć ryzyko wystąpienia brodawek płciowych oraz pewnych rodzajów nowotworów powiązanych z ludzkim wirusem brodawczaka ludzkiego. Jeśli masz choroby przewlekłe, takie jak cukrzyca, ważne jest, aby je skrupulatnie kontrolować. Niekontrolowany poziom cukru we krwi może prowadzić do uszkodzenia nerwów i złego gojenia, co może negatywnie wpłynąć na stan zdrowia penisa.
Zdrowie psychiczne odgrywa również istotną rolę w sferze dobrostanu seksualnego. Lęk, depresja oraz stresy związane z relacjami mogą ujawniać się jako objawy fizyczne, w tym zaburzenia erekcji lub zmniejszona przyjemność. Otwarta komunikacja z partnerami oraz poszukiwanie wsparcia w razie potrzeby może pomóc w utrzymaniu satysfakcjonującego i zdrowego życia seksualnego. Jeśli doświadczasz uporczywych psychologicznych barier w intymności, terapia lub doradztwo mogą dostarczyć cennych narzędzi do przezwyciężenia tych wyzwań. Przejdźmy do rozwiania niektórych powszechnych mitów i błędnych pojęć. Rozmiar penisa jest częstym tematem obaw dla wielu mężczyzn, ale ważne jest, aby pamiętać, że wielkość nie determinuje satysfakcji seksualnej ani zdrowia. Większość przyjemności seksualnej i funkcjonalności nie jest związana z rozmiarem. Znacznie ważniejsze są pewność siebie, komunikacja i więź. Unikać należy niezarejestrowanych suplementów czy urządzeń, które obiecują powiększenie lub wzmocnienie, ponieważ mogą być one niebezpieczne i nieskuteczne. Zamiast tego skupić się należy na praktykach, które wspierają ogólne zdrowie i dobre samopoczucie. Kolejnym mitem jest przekonanie, że mężczyźni obrzezani nie muszą martwić się o higienę ani o infekcje. Chociaż obrzezanie może zmniejszyć ryzyko niektórych infekcji, należy pamiętać, że odpowiednia higiena jest niezbędna dla wszystkich. Bez względu na to, czy mężczyzna został obrzezany czy nie, regularne czyszczenie i samokontrola są istotnymi nawykami. Również mylne jest przekonanie, że tylko starsi mężczyźni powinni martwić się o zdrowie seksualne. Choroby przenoszone drogą płciową, infekcje i nawet raki mogą dotykać mężczyzn w każdym wieku. Biorąc odpowiedzialność za swoje zdrowie, jest długoterminowym zobowiązaniem. Przeanalizujmy rolę aktywności seksualnej i masturbacji w zdrowiu mężczyzn. Masturbacja jest normalnym i zdrowym zachowaniem seksualnym dla większości mężczyzn. Nie powoduje ona fizycznych obrażeń ani długotrwałych problemów, gdy uprawiana jest z umiarem. W rzeczywistości regularna aktywność seksualna, czy to samotna, czy z partnerem, może wspierać zdrowie prostaty, łagodzić stres i promować lepszy sen. Zdecydowanie warto szukać wsparcia u lekarza, jeśli nadmierna masturbacja zakłóca życie codzienne, relacje czy powoduje fizyczny dyskomfort. Teraz omówmy kilka częstych schorzeń, które mogą dotyczyć penisa oraz jak rozpoznać ich objawy.
Balanita to stan zapalny głowy penisa, często wywołany złym stanem higieny, infekcjami lub reakcjami alergicznymi. Objawy to zaczerwienienie, obrzęk, ból oraz czasami wydzielina. Leczenie zazwyczaj polega na poprawie higieny i stosowaniu leków miejscowych przepisanych przez lekarza. Fimoza, czyli stan, w którym łechtaczka jest zbyt ciasna, aby można było ją odciągnąć, może powodować dyskomfort i zwiększać ryzyko zakażenia. Może być konieczne delikatne ćwiczenia rozciągające lub interwencja medyczna. Choroba Peyroniego cechuje się rozwojem włóknistej tkanki łącznej wewnątrz penisa, co prowadzi do zakrzywienia, bólu lub trudności podczas współżycia. Często wymaga ona konsultacji lekarskiej i leczenia. Erekcja jest powszechnym problemem zdrowotnym, z którym borykają się wielu mężczyzn. Chociaż czasami trudności z uzyskaniem erekcji są normą, trwała impotencja może wskazywać na poważniejsze problemy zdrowotne, takie jak choroby serca, cukrzyca czy czynniki psychologiczne. Leczenie zależy od przyczyny i może obejmować zmiany stylu życia, terapię, leki lub procedury medyczne. Nie znoś milczenia. Dostępne są skuteczne metody pomocy. Omówmy rak jądra, rzadką, ale poważną chorobę. Wczesne objawy to uporczywe owrzodzenia, guziki, krwawienie lub nietypowy wyciek. Czynnikami ryzyka są zakażenie H P V, palenie tytoniu oraz zła higiena. Regularna samobadań, a szybka konsultacja lekarska w przypadku podejrzanych zmian są kluczowe dla wczesnego wykrycia i skutecznego leczenia. Płodność stanowi kolejny aspekt zdrowia członka. Zdrowa produkcja plemników zależy od ogólnego stanu zdrowia, w tym od diety, równowagi hormonalnej oraz unikania toksyn środowiskowych. Nadmierna ekspozycja na ciepło, taka jak częste korzystanie z gorących źródeł lub saun, może tymczasowo zmniejszyć liczbę plemników. Niektóre leki, substancje używki oraz nieleczone infekcje mogą również wpływać na płodność. Jeśli planujesz założenie rodziny i masz obawy dotyczące płodności, skonsultuj się z lekarzem w celu przeprowadzenia oceny i otrzymania porad. Rozważmy wpływ starzenia się. Wraz z wiekiem u mężczyzn dochodzi do zmian w poziomach hormonów, przepływie krwi i elastyczności tkanek, które mogą wpływać na funkcje seksualne. Choć niektóre zmiany są naturalne, wiele problemów można zmanage lub poprawić poprzez zdrowy styl życia, opiekę medyczną oraz pozytywne nastawienie.
Ograniczanie aktywności seksualnej, dbanie o dobre zdrowie i pielęgnowanie relacji mogą pomóc w korzystaniu z satysfakcjonującego życia seksualnego nawet w późniejszym wieku. Dla osób, które identyfikują się jako transgenderowe lub non-binary i posiadają penis, mogą pojawić się specyficzne potrzeby opieki związane z terapią hormonalną, zabiegami chirurgicznymi lub terapiami potwierdzającymi płeć. Ważne jest, aby ściśle współpracować z kompetentnymi podmiotami opieki zdrowotnej, które są w stanie wesprzeć Państwa indywidualne potrzeby i pomóc zachować optymalne zdrowie. Zakończmy praktycznymi wskazówkami dotyczącymi codziennej pielęgnacji. Włącz do swojego rytuału samoopieki dbałość o zdrowie męskiego narządu płciowego, tak jak dbasz o zęby czy uprawiasz ćwiczenia. Delikatnie myj obszar codziennie, zwracając uwagę na fałdy i zagłębienia. Ubieraj czyj przewiewny stanik z naturalnych włókien, takich jak bawełna, aby zmniejszyć wilgotność i podrażnienia. Po treningu szybko zmieniaj mokre ubrania. Unikaj kontaktu z agresywnymi chemikaliami w kosmetykach osobistych lub detergentach. Jeśli golisz lub przycinasz włos w okolicy genitalnej, używaj czystych narzędzi i bądź delikatny, aby zapobiec skaleczeniom lub wrostkom. Pamiętaj o nawodnieniu, ponieważ odpowiednia ilość płynów wspomaga zdrowie układu moczowego oraz ogólne dobre samopoczucie. W przypadku wystąpienia swędzenia, pieczenia lub dyskomfortu po użyciu nowego produktu, zaprzestań jego stosowania i skonsultuj się z lekarzem w celu uzyskania porady. Podczas podróży lub korzystania z publicznych toalet zachowuj higienę, aby zmniejszyć ryzyko zakażeń. Przede wszystkim słuchaj swojego ciała. Jeśli coś jest nie tak, nie czekaj, aż stanie się gorzej. Działanie we wczesnym stadium jest zawsze lepsze niż ignorowanie problemów. Bądź dumny z troski o każdą część siebie, w tym o swój penis. To prosty akt szacunku i miłości do siebie, który przynosi korzyści w postaci pewności siebie, komfortu i zdrowia. Podsumowując, pięć najważniejszych aspektów pielęgnacji penisa to zachowywanie dobrej higieny, praktykowanie bezpiecznego seksu oraz regularne badania na infekcje przenoszone drogą płciową, wykonywanie miesięcznych samobadanie, ochrona przed kontuzjami oraz podejmowanie stylu życia wspierającego ogólne zdrowie.
Priorytetyzowanie tych kroków tworzy fundament dla dobrostanu przez całe życie. Pamiętaj, że zdrowie to nie tylko brak choroby, to obecność wiedzy, nawyków i postaw, które pozwalają nam się rozwijać. Piękne jest to, że możesz o siebie dbać, pielęgnować swoją pewność siebie i cieszyć się z korzyści płynących z życia zdrowego i szczęśliwego. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, obawy lub wątpliwości dotyczące stanu zdrowia męskiego, nie wahaj się zwrócić się do specjalisty do skakshi opieki zdrowotnej. Nie istnieje temat zbyt drobny lub wstydliwy. Są oni po to, aby ci pomóc. Otwarta komunikacja, edukacja i proaktywne nawyki udzielają ci władzy nad własnym zdrowiem i dobrem byciem. Niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz zwracać uwagę na te istotne wskazówki dotyczące pielęgnacji, czy już je praktykujesz, pamiętaj, że każdy krok ma znaczenie. Twoje ciało zasługuje na szacunek i opiekę, a podejmując decyzję o priorytetowym traktowaniu zdrowia męskiego, budujesz sobie komfort, pewność siebie i witalność na każdym etapie życia.